Witam was, witam was w tym szorcie. Ja dla was z krótkim info, bo na odcinkach wszystkiego nie było ostatnio, po prostu nie brałem statywu do garażu, ponieważ robota musi iść szybciej trochę, więc no. Ale ro- zrobiliśmy kilka małych rzeczy. Resztę wam jutro pokażę na jakimś materiale dłuższym. Kasper. Ale pokażę wam generalną zmianę. Mianowicie, pamiętacie to zapewne, prawda? Stara belka. Co nie? I teraz pokażę wam inną rzecz. Mianowicie tubik już jest ogarnięty prawie w całości. Dziwna kreacja, wiem. A tu mamy nową belkę. Nowe bębny. Może tego nie będzie widać. Widzicie? Pomalowane na niebiesko. Tym razem, nie na zielono. Więc no. Też chcę wam pokazać jeszcze jeden rarytas, który mamy. Ale to zaraz. Mianowicie kolejny rarytas to no, nowe kołpaki. Ekstra klasa. Niby taniocha, ale efekt będzie widoczny. No. Widzicie? Zajebisty nowy kołpak. Dobra, położymy to z wierzchu, tylko tak, żeby nie połamać. O. O. Widzicie? Jaki zajebisty. No. I jeszcze jutro, nie jutro, w sobotę będzie konserwowane podwozie. Jutro będzie jeszcze konserwowane podwozie. Bo jak widzicie, nie jest tutaj najlepiej. No i jeszcze jak będę miał czas, to zrobię wam szybki poradnik, jak regulować linkę ręcznego w tym samochodzie, bo nie jest to zbyt zwyczajny system. Także no. Mam nadzieję, że szorcik się podobał. Ja się z wami żegnam. Adios.